Ile kosztują tygodniowe wakacje w Hiszpanii kontynentalnej? Transport, zakwaterowanie, ceny jedzenia w restauracjach i w sklepach, i ile kosztują atrakcje, a nawet ile zapłacisz za poruszanie się autostradami. Ostatnio głośno jest o tym, jak podrożały wakacje nad Bałtykiem, więc może warto rozważyć wyjazd do Hiszpanii? Przedstawione tutaj nasze wakacje jest bardzo łatwo odtworzyć, więc dowiesz się z tego odcinka, ile takie wakacje w Hiszpanii kontynentalnej, a konkretnie w Costa Blanca, mogą kosztować też Ciebie. Zapraszam. Wszędzie wokół mówi się, że wakacje nad Bałtykiem znacznie podrożały. Często spotykam informacje o paragonach grozy, a z drugiej strony słyszy się, że albo to pojedyncze przypadki, albo po prostu ktoś spodziewa się usług za pół darmo. Jak to wygląda w rzeczywistości? Trzeba będzie chyba przetestować to samemu i wyskoczyć nad Bałtyk, żeby się przekonać, ile w tym prawdy. Taki plan już powstaje, więc możecie się spodziewać niedługo takiego filmu porównującego ceny Bałtyku z Hiszpanią. Ale to pomysł na inny odcinek. Dzisiaj opowiem Wam o kosztach wakacji w Hiszpanii kontynentalnej. My byliśmy ostatnio w Costa Blanca, a dokładnie w miejscowości La Zenia, więc na tym regionie będę się tutaj skupiał. Zaczynamy oczywiście od transportu. Bilety lotnicze. My zapłaciliśmy za dwa bilety w dwie strony około dwieście euro. Jednak zamawialiśmy bilety jeszcze zimą, a ostatnio bilety lotnicze niestety sporo podrożały, więc zobaczmy, jak to wygląda teraz. W okolicach lipca i sierpnia loty są zawsze najdroższe, więc jeśli nie musisz jechać na wakacje w tych miesiącach, to dobrym rozwiązaniem jest podróż wcześniej albo później. W Hiszpanii we wrześniu, a nawet jeszcze w październiku jest często upalnie, zatem zobaczmy ceny biletów w tym terminie. Na wrzesień na chwilę obecną znalazłem loty pomiędzy sto pięćdziesiąt a dwieście pięćdziesiąt euro za osobę w dwie strony. Mowa o lotach do Alicante, bo o tym regionie tutaj mówimy. Zatem jak widać, ceny poszły niestety sporo w górę. No ale wiadomo, jakie są ceny paliw na stacjach benzynowych w tym czasie, więc i loty nie ma się co dziwić, że podrożały. Miejmy tylko nadzieję, że to się kiedyś zmieni, w sensie na lepsze. A więc lot będzie dość znaczącym kosztem przy takich wakacjach. Ach, gdzie te czasy, gdzie można było kupić bilet lotniczy za kilkanaście euro. Transport z lotniska. Okej, a co dalej, jak już będziesz w Hiszpanii w Alicante? Trzeba się jakoś dostać z lotniska. No i moi drodzy, jesteśmy w Alicante, czekamy na nasz transport. Przyjemna bardzo pogoda. Jakie są dostępne, znane nam sposoby na transport z lotniska w Alicante, opowiadamy już w odcinku, jak takie wakacje w Hiszpanii zorganizować na własną rękę. Tutaj wspomnę tylko, że wybieramy opcję autobusem do Torrevieja za siedem euro za osobę i dalej można przesiąść się na drugi autobus, żeby dostać się do La Zenia, albo wziąć taksi za mniej więcej trzynaście euro. Taksówką wiadomo jest szybciej, więc wybieramy taksi. Mamy więc razem transport z Alicante do La Zenia za dwadzieścia siedem euro za dwie osoby.
Zakwaterowanie. Ile kosztuje na przykład hotel w miejscowości La Zenia, bardzo łatwo sobie sprawdzić. Nie będę tutaj podawał tych cen, bo wszystko zależy od standardu, miejsca hotelu i tak dalej. Wystarczy wejść na booking kropka com, Trivago czy hotels kropka com i można sobie szybko sprawdzić ceny dowolnego hotelu. My zatrzymaliśmy się tym razem w apartamencie, więc tutaj w naszych kosztach wakacji w Hiszpanii weźmiemy też pod uwagę właśnie ten wydatek. Apartament, w którym się zatrzymaliśmy, kosztuje we wrześniu siedemdziesiąt dwa euro za noc, jeżeli zarezerwujesz go na minimum tydzień. Powyżej czternastu dni będzie jeszcze jakaś dodatkowa zniżka, ale poniżej tygodnia cena będzie nieco wyższa. Apartament ma jedną sypialnię z łóżkiem dwuosobowym, jedną sypialnię z dwoma łóżkami pojedynczymi i duży narożnik w salonie, może więc zatem pomieścić cztery, a nawet sześć osób. Ma dostęp do dwóch basenów oddalonych może o jakieś sto pięćdziesiąt metrów i posiada duży taras słoneczny na dachu, gdzie znajdziesz leżaki, stół, grill, narożnik, jacuzzi, a nawet prysznic, gdyby ktoś chciał się schłodzić po opalaniu. Gdyby Cię interesowało więcej szczegółów na temat tego apartamentu, na dole w opisie zostawię link oraz numer kontaktowy do właściciela. Udało mi się też załatwić z nim pięć procent zniżki na apartament na hasło Łukasz, jeśli zarezerwujesz go telefonicznie lub przez WhatsApp, a nie przez booking kropka com czy Airbnb. Ceny od stycznia do kwietnia też będą niższe niż we wrześniu, więc jest to jakaś opcja dla osób, które chcą nieco odpocząć na wiosnę. Wynajem samochodu. Aby zwiedzić okolice, warto jest często wynająć samochód. Pozwala to zwiedzać więcej i w krótszym czasie. Znaleźliśmy firmę wynajmującą samochody, w której ceny zaczynały się już od dwudziestu pięciu euro za dzień przy wynajmie na minimum tydzień. Z tego co się dowiedziałem, to Grzegorz, czyli właściciel apartamentu, w którym się zatrzymaliśmy, chce za kilka miesięcy dodać do oferty też wynajem samochodów. Zatem więcej aktualnych informacji na temat wynajmu aut w Hiszpanii umieszczę na dole w opisie tego filmu. Restauracje. W La Zenia mieliśmy okazję przetestować nieco restauracji, głównie tych z dobrymi opiniami na TripAdvisor, bo będziemy robić osobny odcinek z miejscami, gdzie najlepiej zjeść w tym regionie Costa Blanca. Chociaż może gdzie najlepiej zjeść to troszkę dużo powiedziane. Może raczej które restauracje z tych przez nas przetestowanych polecimy, jaka była cena i jak nam tam smakowało. W La Zenia jest zbyt wiele miejsc, w których można zjeść, abyśmy w tydzień mogli wybrać najlepsze ze wszystkich restauracji w mieście. Więcej na temat restauracji, jedzenia i które miejsca polecamy najbardziej będzie w nadchodzących odcinkach. Dziś skupimy się tylko na cenach. Jeśli chcesz zjeść w restauracji, ale bardziej budżetowo, to trzeba oczywiście oddalić się od pierwszej linii brzegowej i najlepiej zejść nieco z głównych szlaków turystycznych. W takich miejscach widzieliśmy restauracje, w których można zjeść za dziesięć euro przystawkę, danie główne i deser. Jeśli wybierzesz restaurację z bardzo dobrymi opiniami na TripAdvisor, to ceny będą już nieco wyższe. Przykładowo można zjeść steka z antrykotu i pyszną rybę, do tego lampka wina i cola zero i za całość przyjdzie Ci zapłacić pięćdziesiąt jeden euro. To była akurat restauracja Alejandros, czyli jedno z bardziej popularnych miejsc w La Zenia, w których byliśmy.
Ale jedzenie, trzeba przyznać, było tam naprawdę pyszne.
Ale ogólnie co? Można polecić restaurację, nie? Jedzenie jest smaczne, jest miła obsługa.
Miła obsługa, fajnie.
W innej restauracji możesz zjeść na przykład steka z T-bone'u, który waży około pół kilo.
Zobaczcie na to.
Taki stek z frytkami lub ziemniaczkami i warzywami kosztuje tam dwadzieścia siedem euro, czyli około sto dwadzieścia siedem złotych w zależności od kursu i kiedy ten film oglądasz, bo ten kurs ostatnio troszkę się waha. Weź jednak pod uwagę, że według TripAdvisor była to szósta restauracja w mieście według ocen klientów. Aby zjeść ekstremalnie budżetowo, możesz wybrać się na pizzę w centrum handlowym i zjeść za cztery euro.
Jeżeli szukacie budżetowych bardziej rozwiązań, to Coca-Cola, zimne piwko Corona i pizza razem dziewięć osiemdziesiąt.
Jednak taka pizza za cztery euro smakuje jak taka mrożona z supermarketu, więc jakość idzie tutaj łeb w łeb z ceną. Duże piwo w lokalnych barach kosztowało przeważnie w okolicach dwa euro.
Wiecie, co mi się tutaj podoba? Piwko dwa euro.
Lampka wina w restauracjach to wydatek przeważnie około dwa i pół euro. Wyjątkiem była restauracja Alejandro's, gdzie Natalia za lampkę lokalnego wina zapłaciła aż pięć euro. Za ponad półlitrowego smoothie przy samej plaży w eleganckiej restauracji z pięknym widokiem na morze.
Taki wielki smoothie świeżutki, to jest naprawdę duża szklanka, to jest przynajmniej półlitrowa szklanka, kosztuje cztery euro dziesięć centów.
Myślę, że ogólny zarys cen w restauracjach już znasz. Po więcej zapraszam Cię na nadchodzący niedługo odcinek z restauracjami w Costa Blanca, w La Zenia, ale też w okolicy. Tam będzie nieco więcej na temat cen, ale też konkretnych miejsc i dań. Podczas naszego pobytu w Hiszpanii mieliśmy okazję odwiedzić kilka sklepów, głównie supermarketów. Jednym z nich był Lidl i muszę powiedzieć, że ceny wyglądały na niższe od tych, które widzimy na co dzień w Holandii, czyli gdzie aktualnie mieszkamy. Nie robiłem jakiegoś dużego rozpoznania w tym temacie, ale moim zdaniem można śmiało powiedzieć, że nie powinno być drożej niż w Polsce.
pięć kilo ziemniaczków pięć dziewięćdziesiąt dziewięć.
Byliśmy też w supermarkecie Mercadona. Ten market sprawiał wrażenie, że produkty w nim są nieco wyższej jakości niż w Lidlu. Ceny zatem były też nieco wyższe, ale dało się przeżyć i można tam znaleźć naprawdę fajne produkty. Płatne autostrady. Autostrada w okolicach La Zenia była płatna. Aby dojechać do Cabo de Palos, jednej z atrakcji, którą odwiedzaliśmy, trzeba było zapłacić dwa euro sześćdziesiąt centów w jedną stronę. Jest to miejsce mniej więcej oddalone o czterdzieści minut drogi od La Zenia.
Przejazd autostradą dwa euro trzydzieści pięć centów, ale moim zdaniem lepsze, lepiej wydać to niż teraz, y, krzątać się i stracić dwadzieścia minut jeżdżąc gdzieś przez jakieś wioski.
Dojazd do Mirador Barracos de Gebas to już dwie bramki. Przy pierwszej bramce płacisz dwa sześćdziesiąt, a w drugiej dostajesz bilecik i płacisz już przy zjeździe z autostrady. Nas ten kawałek autostradą kosztował jakieś trzy euro, o ile dobrze pamiętam, w jedną stronę. Zatem taka wycieczka w dwie strony kosztowała nas mniej więcej dziesięć euro. Tragedii więc nie ma, ale jednak trzeba zapłacić. I jeśli komuś faktycznie się nie śpieszy, to można ustawić sobie nawigację, aby unikała autostrad albo tylko dróg płatnych i pojechać sobie zapewne nieco dłuższą, ale darmową trasą.
Atrakcje. Jeśli chodzi o atrakcje, to w większości miejsc, w które trafiliśmy, praktycznie nie trzeba było nic płacić. Jedyny bilet wstępu, jaki zapłaciliśmy, to wejście do jednego z ogrodów gaju palmowego w Elche, gdzie rosła palma imperialna. Wstęp tam kosztował nas sześć euro za osobę. Pozostałe miejsca zwiedzane przez nas nie kosztowały nas nic. Wszystkie te co ciekawsze miejsca, które mieliśmy okazję zwiedzić, znajdziesz już w filmie, który jest na naszym kanale. Link do niego umieszczę na ekranie końcowym i w opisie tego filmu. Zatem podsumujmy, ile nas kosztowały wakacje w Hiszpanii. Lot, transport z lotniska, zakwaterowanie w apartamencie, wynajem samochodu, atrakcje, jedzenie. Tutaj ten punkt pominę w podliczeniu, bo wszystko zależy, gdzie chcesz jeść, w jakich restauracjach, barach, czy może przygotować sobie jedzenie samemu w apartamencie. Więc rozstrzał cenowy może być ogromny, zatem podsumowanie wakacji będzie bez wyżywienia. Jeśli chcesz takie wakacje zorganizować sobie na własną rękę, to koniecznie kliknij widoczny już na ekranie link. Opowiadamy tam, jak dokładnie krok po kroku wszystko ogarnąć od A do Z. A jeśli interesuje Cię, co tam w okolicy ciekawego można zobaczyć, to kliknij ten drugi link. Po zobaczeniu tych miejsc podejrzewam, że to będzie Twój kolejny kierunek wakacji. Zatem do zobaczenia w tamtym filmie.